Witajcie! Oto kolejny odcinek. W poprzednim odcinku zginęła Karolina, ale w tym odcinku nie zginie, ponieważ kurde tequila się wypuściła mądrze. A chciałem zrobić to... Zaraz, one strzelają do mnie w jakiś dziwny sposób troszkę. Okej, umierają, chociaż ta jeszcze troszkę dobrze sobie radzi. BUM! Bum znaczy. Co ty... Aha. To nie było fajne. Nie widzę, kurde, tego. Aż ten, ten cholerny... Dzia... się, kurczę, regeneruje. Ej, odwal się. Z... Źle, źle, źle. Źle, źle, źle. Nie wziąłem pod uwagę tego, że to się regeneruje, po pierwsze. Po drugie. Spaduwa. Okej? Nie będziesz mi tutaj przeszkadzał podczas walki. Jak ja to dziadostwo mam rozwalić w takim razie? Albo nie, po prostu to rozwalę w ten sposób, przecież to na pewno jest silne. Okej. A ty to dziwny jesteś. What the hell? Kurczę, to szybko się odradza. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że gekony nie odradzają się tak szybko, będą się to wyłączyć. Podobno jest trudno z tymi gekonami, niektórzy mówią. Ale na początku, nie wiem, może jak się ma taki poziom jak ja, to może sobie poradzę. Zobaczymy. A ktoś się kiedyś pytał, dlaczego tequila nie zionie już ogniem. Ponieważ grzebałem w tym modzie i chciałem jej osłabić ten ogień. I okazało się, że ona po prostu po osłabieniu tego już nie używa. Nie wiem dlaczego. No to nie, niech już nie używa, trudno. Przynajmniej będzie w miarę jakoś to sensownie. Oraz przeczuwam kolesia. Jasne, że tak. Auć! Gdzie? Co jest grane? Auć! Co jest grane? Coś do mnie jeszcze... Co się stało? Się. Co mnie zabiło? Co mnie zabiło? I czy to było po... Okej, dobrze, na szczęście po zabiciu tych roślinek. Jasny kurde gwint, co tu się wyprawia? Śmierć! Co mnie tu zabiło? Hmm? Tequila. Tam jest roślinka, ona mi tutaj się pobawiła w snajpera. Ba... Ależ te steampaki są słabe teraz. Znaczy teraz. W ogóle są jakieś takie dziwnie słabe. Spier... No. Masz jeszcze. No, te roślinki teraz są troszkę niebezpieczne, mówię wam. Fajnie. Nie wiem, to nie jest to, że masochizm, no ale naprawdę.
Przynajmniej teraz ta gra ma jakiś sens, znaczy ta gra, w sensie... Już nie można sobie spacerkiem tutaj chodzić, zdecydowanie nie. Jak tam, która godzina w ogóle jest? Po pierwsze, dopiero trzy minuty nagrywam to wideo, a już chyba z trzy razy poległem. To mnie zdeprymowało, jestem zły i nie. No dobra, nie jestem aż taki zły. Skłamałem. Jesteś tu? Nie macie. Gdzie te cholerne modliszki? Na pewno gdzieś tu będą. O! Mogę się pobawić w trudne włamywanie nareszcie. Ciach. A cóż tu będzie? A, dziura. No tu nie ma jakiejś rośliny w środku ukrytej. Jest, te, jest komputer niedziałający. Dobra, tu mamy jakieś wejście, na razie tam nie idę. Ja chcę na razie odkryć całą normalny, normalną kryptę. Cóż to? Otwórz zamek? Czyli niby można było z, jeszcze z tej strony tutaj się dostać w jakiś sposób. U, dzień dobry. Nareszcie pana znalazłem. Szukałem długo. Trzeba uważać, bo ich uderzenia są w sumie troszkę... O! Sorki, mogłem taki walnąć. Pomogę! Czemu nie? Ale się ich zabije, tylko trzeba uważać naprawdę. A co ty tu robisz? Spieprzać mi. I w ogóle przeskoczyło. Ej, no giń. Giń. Zarobiście. Mam coś naprawiającego broń. Oraz zużyłem mnóstwo... A nie, nie tak źle. Eee, ej, d... Nie, nie mam nic naprawiającego. Trzeba będzie troszkę się pobawić w MacGyvera później. Eee, I którędy ja przyszedłem? Tędy przyszedłem, tak? Nie wiem. Tak, tędy. To dlaczego tu jest, kurde, zamknięte drzwi? O, dzień dobry. No, kucaj. Wow, to było dziwne. Do... Wracaj tu! No. Jasna chora, i co? Tequila, chodź tu. Gdzie ty, kurde, jesteś? On tu przyjdzie zaraz. Przyjdzie. A ja mu wpakuję to. O, szeż, co to było? Widziałaś? To było dziwne w sumie. Oraz jego flaki są lewitujące. Dobra, chciałem sprawdzić to. Co to jest? Otwieramy. Puk, puk ma być. Puk, puk chciałem. A, jakiś lepszy komputer.
A, pobierz dane z badań. Trwa pobieranie. To ja idę na herbatkę. Nie, no to po prostu trzeba wyłączyć. Hmm, I to jest zarąbiste, bo dzięki temu wykonałem pewne zadanie. Przynajmniej częściowo. Tu też jakieś flaki lewitujące, co jest? Kolejne wejście do jaskini. Oraz mnóstwo szafek, wszystkie puste. Przyjaźnie. No nie zupełnie. I się zablokowałem. Fantastycznie. No poważnie. O nie. What? Aha. Eee, co się dzieje? To było bardzo... Aha, wiem. Bo jest coś takiego jak opcja, żeby dzięki modyfikacji automatycznie nakierowywało cię na przeciwnika podczas walki wręcz. Takie usprawnienie. Nie używałem tego, więc nie używam tego. Co jest grane? Znowu to włączyłem? Nie wiem, co się dzieje. Dobra, tędy chyba. Cóż tutaj mamy? Jakieś jaskinie do jasnej cholery, niedobrze. A może dobrze. Dobra, tu jest za-, za-, zawalone. C. O nie, no to jest... O, szlak, teraz sobie zdałem sprawę, że to może być trudno. Ponieważ tu będzie pełno roślin. Normalnie one są strasznie słabe. Chociaż... Może nie, nie będzie tak trudno. Wystarczy... W ogóle przydałoby się coś, co... Miotacz ognia by się, kurde, tutaj przydał. A właśnie mam miotacz ognia. Może to on będzie idealny na ty. On może być idealnym rozwiązaniem na rośliny. I nie tylko. Sprawdzimy, jak to się spisze. Tutaj będą właśnie te roślinki. Tam jest na przykład jedna, troszkę daleko. Trzeba uważać, żeby nie oberwać. O, właśnie, artyleria. Działa już ta roślinka. O, kurde, to zarąbiście działa na te rośliny, tylko troszkę się zagapiłem. Bo mnóstwo ich naraz strzału. Najpierw trzeba zdjąć te modliszki w takim razie. No proszę. Kto by powiedział, że taki prosty fragment? Pudełko. Drugie nie. Staje się teraz takim mini wyzwaniem. Okej, tequila już się wpakowała w szambo, że tak powiem. Dobra, nie ma sprawy. Być może, kurczę... Flamer, gdzie ty jesteś? Flamer. Gdzie jesteś, Flamer?
W całkiem dobrym stanie, kurde, ten flamer. Może sobie go zostawię. Albo nie, jeszcze mam inny pomysł, chociaż... Cześć. Dobrze cię widzieć. Tu mamy roślinkę, która mnie nie widzi. Może jakby krytyczny jakiś walnął. A! To jest nawet lepszy pomysł jeszcze. Oraz tu mamy kolejną. Ja pierdzielę. Zarąbiście. To w takim razie to będzie kolejna bułeczka z masełkiem. Tylko nie wpaść. Okej, widzę modliszkę. Co ciekawe, została zraniona i przeżyła. Okej, tequila dobije. Ja tylko muszę się koncentrować, żeby roślinki tutaj, kurde, wyczajać. Tam może być... Ro... Nie, bo na radarze... Tam będzie coś. A to modliszka. Mam główkę oberwie? O, wow. A się odrzuciło. Auć! Jasny gwint. Tequila, jak ty mnie, kurde, chronisz, mój ty bodyguardzie? Gadziasty, gadzisty. Jasny gwint, to mogło się źle skończyć. Coś tam widzę, czy mi się wydaje? Eee, what the hell? Co tutaj ludzie robią? Nigdy tutaj ludzi nie spotkałem. Ponadto arytmia serca. Nie. I tutaj była roślina. Co? Dobrze, że są, kurde, przyjaźni. Na dokładkę nie, nie ma więcej roślin chyba. Aczkolwiek wolę jeszcze tutaj obadać całą sytuację. I tutaj jeszcze jest jedna ważna, istotna sprawa. I see you! Jasny gwint, żeby się nie obudził. No co jest? Ma być śmierć. A tu jest jeszcze jedna. Nie, to szlak przeżyłaś. No i patrzcie, teraz kurde się regeneruje jak... Jak nie wiem co. Tequila się kurde nie drap po głowie. Dlaczego to nie chce zginąć? Czy to jest już obudzone jakby? Ma trzeba zrobić bieg i podpalić to dziadostwo. Albo nie, z Gaussa mu pierdyknę, przecież ga... Przecież... Czekaj, nie użyłam ga... Aha, bo miałem mało amunicji wtedy. Czy Gauss w ogóle o co chodzi z tym, że on nie żyje? Znaczy, że przeżywa jeden. A, czyli to po prostu było za słabe ta, ta broń. A to też, kurde, zabite za jednym strzałem. No powrót, kurde, wielki Gaussa. Ale nie, może jeszcze nie. Będę zbierał amunicję na cięższe czasy. Gdzie jest moje, to co używam wcześniej, czyli... Siódemeczka. Nie ma tu więcej roślin?
Słyszę jakieś dźwięki, ale nie wiem, co to jest. To można wziąć, ale to nie jest istotne. Bo jest zadanko, jedno zadanko jest związane z tym, żeby uzbierać dwanaście modliszki. Albo od razu cały taki pakiet. Gdzieś tu powinien być cały taki pakiet. Tylko kurde gdzie, bo właśnie nie chcę go przegapić. Wydaje mi się, że gdzieś w centrum to powinno być. A może nie w tym... A może właśnie nie, nie w tym miejscu, jeszcze dalej tam będzie. On będzie jeszcze troszkę dalej. I teraz, powiedzcie mi teraz tej chory, co wy tu robicie, ludzie? A może tu będzie ten pakiet? Co oni tu robią?
Hey, welcome aboard.
Czy mod ich dodał? Ale ma, kurde, cwanek jeszcze zbroję.
Looks like they cleaned the Legion out of Nelson.
Ty jeszcze, kurde, gulem jeszcze przeklinasz?
About damn time.
No. Zaraz. Okej, ma jakąś głupią amunicję, znaczy nie głupią. Czego ty używasz, chłopie? Pokaż to. To jest yy, jakaś broń, której nie mam w każdym razie. Dobra. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd oni się tu wzięli. Jakiś mod ich musi dodawać, ale nie wiem który.
Evening.
Oraz roślina jeszcze jedna, ale pierdzielę, nie walczę z nią, bo nie muszę. Natomiast tędy mogę wejść. To jest właściwie jedyny sposób, żeby stąd wyjść. I chyba przechodzi się do innej części krypty w ten sposób. Probably. Czy nie? Zaraz, zaraz, chwila, moment. Eee, aha, wiem. Nie, tutaj było po prostu... No niech to szlak. Czy to miejsce jest zupełnie... Moment, bo zrobię sobie przerwę i muszę to przemyśleć przez chwilę. Na razie.